Znamy tylko jednego Boga. Znamy tylko Boga z obliczem radosnym i pięknym. Bóg Ojciec jest pełen szczęścia, pełen radości i mocy, bo wpatrzony jest w swojego Syna. To jest prawdziwa radość. Patrzeć na Syna. Prosimy Cię, Panie, przyjdź i zajmij swoje miejsce tutaj wśród nas, abyśmy mogli wpatrzeć się w Ciebie, abyśmy mogli rozradować się, tak jak rozradowany jest nasz Bóg, abyśmy mogli doświadczyć mocy, którą niesie Duch. Przyjmij, zajmij miejsce swe, Panie Jezu. Przyjdź, Panie Jezu, bo nie chcemy być sami, chcemy być z Tobą. Chcemy być w Twoim Kościele. Chcemy być Twoim ciałem. Przyjmij, przyjdź i zajmij swoje miejsce. To miejsce, które Ci się należy. Myślę, że każdy z nas miał taki moment, w którym przed jego spojrzeniem, przed jego oczami windą przeszedł Pan. Spotkał się z Panem, powołującym Jezusem Chrystusem, Rabbim, mistrzem z Nazaretu. Myślę, że wielu z nas usłyszało głos: wstań, chodź, pójdź za mną. Zapraszam Cię.
Zapraszam Was, drodzy bracia i siostry, jeśli możecie, zobaczcie na swoje legitymacje, zobaczcie na plakat, zobaczcie na hasło tego roku, które nas niesie na pielgrzymce. Parafia wspólnotą uczniów Chrystusa. Wszyscy, którzy nas oglądali w czasie drogi, do których machaliśmy, o których spaliśmy, ci, którzy nas pozdrawiali i ci, którzy nas nie pozdrawiali, czytali to na naszych sercach, na naszych piersiach. Parafia wspólnotą uczniów Chrystusa. Od nas mieli się uczyć w tym roku, jak stawać się uczniami. My chcemy sami uczyć się stawać uczniami Jezusa, odpowiadać na Jego wezwanie. Pan powołujący staje wobec nas, zajmuje swoje miejsce, należne Jemu w tym Kościele. My chcemy prosić, by Duch Święty nas napełniał swoją mocą i swoją łaską. W czasie tej pieśni popatrzcie na lewą stronę od ołtarza, między, między ołtarzem a obrazem. To jest mały znak, może być słabo widoczny z niektórych miejsc. Pusty wazon. Każdy z nas jest jak puste naczynie, które Bóg pragnie wlać swoją miłość, dar swojej miłości. W czasie tej pieśni ten wazon będzie napełniony wodą. Niech ona będzie dla nas znakiem prostym. I proste mamy narzędzia, mamy butelki, proste pielgrzymkowo troszkę. Ale niech to będzie dla nas znakiem, że Bóg jest gotów nas napełnić swoją mocą aż po brzegi. Przyjdź, Duchu Święty. W czasie tej pieśni zapraszam Cię, bracie, siostro, jak tylko umiesz, swoim sercem, swoim ciałem, czuj się swobodnie. Zapraszaj Ducha Świętego do swojego serca. Tutaj na ten plac. Można zrobić jakiś gest, który przywołuje, który jest znakiem otwarcia. Można rękę wznieść, można wznieść obie, można wstać, można siedzieć. Może leżeć raczej nie, bo jest nabożeństwo. Ale niech będzie to znakiem, że jesteśmy gotowi. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź do nas tu i teraz. Niech ten wieczernik napełni się Twoją mocą. Przyjdź, Panie.
No, to całą zieloną.
Przyjdź Duchu.
Dźwięku.
Przybądź Duchu Święty. Słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, pracy gdy chłoną, z twarzy żywą wodą, płaczu utulenie. Przybądź Duchu Święty, przybądź, przybądź Duchu Święty. Przybądź Duchu Święty. Światłości Najświętsza, serc wierzących wnętrza, oddaj swej potędze,
Żebyś nie słyszał, po prostu Paryża.
Twojego tchnienia, słyszę stworzenia, wierność ziemi między. Przybądź Duchu Święty, przybądź, przybądź Duchu Święty. Przybądź Duchu Święty.
Ten
Duchu, który jesteś mocą Boga, Duchu, który jesteś Bogiem samym, napełniasz nas po brzegi, przelewa się przez nas Twoja łaska. Jesteśmy wezwani na tej pielgrzymce najmilsi do tego, żeby stawać się uczniami Chrystusa na nowo. Pewnego poranka, kiedy apostołowie po zmartwychwstaniu już nie za bardzo wiedzieli, co ze sobą zrobić, bo oto Jezus zmartwychwstał, a oni nie wszystko zrozumieli. Wrócili do swojego starego życia, poszli łowić ryby. I kiedy przyszedł Pan, zaczął ich pytać o miłość. Zaczął ich pytać na nowo, nowe powołanie. Czy miłujesz mnie, Piotrze? Czy chcesz być moim uczniem? Już nie wracaj do łowienia ryb, nie wracaj do starego życia. Potrzebne ci jest nawrócenie. Potrzebne ci jest nowe życie. Tym nowym życiem mogę cię napełnić, mówi Pan. Słyszysz, bracie, siostro? Tym nowym życiem może cię napełnić Pan. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby stawać się uczniami Jezusa. To znaczy, żeby Bóg był pierwszy. Żeby Bóg był przede mną, a ja drugi. Potrzeba nam takiej postawy. Potrzeba nam postawy pokory powołowanego. Mamy świadomość, że nieraz się w tym gubimy. I przychodzi taki moment w naszym życiu. Przychodzi taki moment, kiedy nastaje ciemność. I to wszystko, czego doświadczamy, patrz, bracie, na dzban, na flakon. To wszystko, czego doświadczamy, jest pęknięte, jest rozbite. Ciemność grzechu rozbija nas. Nawet jeśli leci na nas woda łaski, nawet jeśli Bóg pochyla się nade mną, to ja nie umiem przyjmować. Kiedy ja jestem pierwszy, to nie umiem przyjmować. I chociaż pochyla się nade mną Pan, jestem dziurawy, jak dziurawa cysterna, która wszystko traci. Kiedy Jezus powołuje, a uczniowie starają się bić o pierwsze miejsce, okazuje się, że Jezus jest samotny. Jest sam.
Bracia i siostry, oto Pan stoi u drzwi i kołacze. Przychodzi. Nasz Bóg jest Bogiem miłości. Nasz Bóg jest Bogiem przebaczenia. Chcę teraz was wszystkich zaprosić do takiego gestu. Każdy może go uczynić. Ale bardzo was proszę, niech on będzie szczery. Nie róbmy tu nic pod publiczkę. Nie mamy być w kamerach. Mamy być przed Panem, który zajął swoje miejsce. Jeśli nie umiesz bywać uczniem Jezusa, jeśli potrzeba ci przebaczenia, jeśli nie umiesz być drugi, proś Pana o zmiłowanie. Pan stoi u drzwi i kołacze. Bracia, siostry, jeśli ktoś z was, jeśli stwierdzisz, że chcesz być uczniem Jezusa na nowo, odkrywasz to tutaj, w tej pielgrzymkowej wspólnocie, to uklęknij. Przyjmij postawę klęczącą wobec tego, który jest naszym Panem, który zajął swoje miejsce, wobec tego, który jest Bogiem, wobec tego, który jako Bóg pełen mocy przychodzi do nas, aby umywać nam nogi, aby nam służyć. O Panie, przyjdź do nas.
Oto stoję u drzwi i kołaczę. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną.
Przychodź, Panie. A ja chcę być przed Tobą jak Piotr, który odkrywa, że to przecież jest Pan i dopada do Twych nóg i nie śmie oczu wznieść do Ciebie. Chcemy się nawracać na nowo. Chcemy Cię przepraszać, Panie, za to wszystko, co w naszym życiu nie jest godne uczniów Twoich.
Chcemy oddawać Tobie to wszystko, co jest w nas słabe, pęknięte, co jest grzechem. Przepraszamy Cię, Panie, za to, że jesteśmy zapisani do Kościoła, ale nie jesteśmy uczniami Twoimi. Przepraszamy Cię, Panie, za to, nasz Mistrzu, że świadectwo o Tobie dajemy na słupie w Kościele, a potem wracamy do swoich przyzwyczajeń i schematów. Przepraszamy Cię, Panie, za to, że nasza mowa o mocnym postanowieniu poprawy jest tylko bełkotem i rzucaniem słów na wiatr. Przepraszamy Cię, Panie. Przepraszamy Cię za to. Przepraszamy Cię, Panie, za to, że gubimy prawdę o Kościele, że staramy się zawładnąć Kościołem. Przepraszamy Cię za to, że nie umiemy służyć jako kapłani, że nie umiemy służyć jako siostry zakonne, nie umiemy służyć jako ojcowie i mamy, nie umiemy służyć jako dzieci. Tak bardzo zapatrzyliśmy się w siebie. Przepraszamy Cię, Panie, przychodź do nas. Ty, który stoisz u drzwi serc i kołaczesz, przychodź, bądź z nami, zajmij należne swoje miejsce. Wyśpiewajmy wspólnie te słowa, które mówi do nas Pan. U drzwi i kołaczę. Ten moment, kiedy uświadamiamy sobie swoją słabość, jest dla nas zawsze trudny. Ten moment powoduje, że raczej wolimy spuścić oczy i nie patrzeć się na Mistrza. I za Piotrem apostołem powiedzieć: odejdź ode mnie, Panie, daj sobie spokój, bo jestem grzesznikiem. Co robi Pan? To jest Bóg, to jest miłość, to jest pasterz, to jest Chrystus, Jezus, Bóg, który zbawia. Chcemy być Kościołem Jezusa, nie chcemy być Kościołem przypadkowym. Dlatego przychodzi do nas Pan i nas podnosi.
Wszyscy jesteśmy grzesznikami. Ale na szczęście Pan pochylił się nad nami i dał nam drogę. Chciałem poprosić księdza biskupa, żeby będąc znakiem Kościoła Apostolskiego, tym, który namaszczony jest przez biskupów, przez Piotrów, podniósł nas z klęczek. Jednego. Jedną osobę już jest podniesiona. Niech ta jedna osoba podejdzie do kogoś i też podniesie. Ale ty już dwie. Podnoście się nawzajem. Ci, którzy są podniesieni, nie wstawajcie sami. My nie jesteśmy w stanie wstać sami. Poczekajcie, aż dojdzie do was od księdza biskupa. Niech to idzie fala od ołtarza. Niech to będzie ten znak, że potrzeba nam wspólnoty, że jesteśmy dla siebie braćmi i siostrami w Chrystusie. Podnoście się, bracia i siostry, jeden drugiego. Niech idzie ta fala. Bądźcie dla siebie miłosierni. Bądźcie dla siebie uczniami Pana. Bądźcie dla siebie braćmi i siostrami, bracia i siostry. Śpiewajmy z mocą. Podnieś mnie, Jezu. Zaprowadź tam, gdzie jest miłość. Jeśli nie będziesz umiał myć nóg braciom swoim i siostrom w Kościele, nie będziesz uczniem Chrystusa. To jest Eucharystia. To jest msza. To jest miłosierdzie. Jeśli kto kocha kogokolwiek innego bardziej niż mnie, mówi Pan, nie jest mnie godzien. Wyśpiewajmy z mocą. Podnieś mnie, podnieś mnie, Jezu.
Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia.
Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Czy wy rozumiecie, co wam uczyniłem, mówi Chrystus? Czy rozumiecie, z czego was wyciągnąłem i z czego was podniosłem? Jeśli rozumiecie, przyjmujcie ciało i krew Pańską. Przychodź, bracie, do Pana. Przychodź, siostro, daj się podnosić. Żyj w Kościele, który jest Kościołem służby. To jest nasza jedyna droga. To jest nasza jedyna droga. Jezus Chrystus. Popatrzcie teraz jeszcze na miejsce, gdzie jest dzban. Co się dzieje, kiedy Bóg jest na pierwszym miejscu? On stwarza nas na nowo. Stwarza nas na nowo. Jest gotów napełniać nas swoją łaską każdego dnia. Z najgorszej ciemności, z największego upadku Bóg nas podniesie. Bo to jest Bóg miłości, a my chcemy być w Kościele, którym, który jest wokół Boga miłości. Chcemy być w Kościele, który stoi wokół Jezusa Chrystusa. Niech znakiem tego, tej naszej gotowości, symbolicznym, ale też i ważnym, będzie ta pieśń, którą zaśpiewamy teraz. Należę do Ciebie. Po prawej stronie od ołtarza stoją siostry, które też pokażą, jakie gesty się wykonuje, jeśli ktoś by nie pamiętał. Wyśpiewaj to sercem. Na zewnątrz są tylko gesty. My jesteśmy w gesty dobrzy, nie? W Kościele. Gesty to my mamy opanowane do perfekcji. Ale Jezus chce dotykać naszego serca. Oto przyjdź, Panie, i poprowadź nas, bo jestem tylko Twój.
Należę do Ciebie, Boże Ojcze, broń mnie, wybieram Ciebie. Amen. Należę do Ciebie, Jezu Chryste, broń mnie, wybieram Ciebie. Amen. Należę do Ciebie, Duchu Święty, broń mnie, wybieram Ciebie. Amen.
Należę do Ciebie, Boże Ojcze Wszechmogący, gorący, z miłości wszechmocny, nie obcy ja jestem, mówisz. Dzieci swych nie gubisz, ja wybieram Ciebie, mój dobry Ojcze na niebie, oddaję się Tobie, Jezusie z Nazaretu, jesteś dobry, wiemy ze Twojego konkretu, nie dekretu, a decyzji zdjęcia Ojca kłamstwa wizji, ducha do ducha mego zbliżasz, mówiąc, jesteś umiłowany, moje dziecko wybrane, upragnione przeze mnie, od początku kochany, ja Jezusa Ci daję, aby był Twoim Panem, on da radę, to Król, powiedz tylko!
Bóg nas napełnia po same brzegi, jak ten dzban, niech się przelewa, Panie, Twoja łaska. Napełnieni mocą Ducha Bożego świadczymy o Chrystusie zmartwychwstałym. Namaszczeni ogniem Ducha świadczymy o Kościele, który jest ciałem Chrystusa. Niech Twa łaska, Panie, nas napełni po same brzegi. Niech nas przepełnia. Przedstawiam Ci, Panie, Twój Kościół. Prowadź nas.